Xbox. Dobra, przeczytam wam to, bo się czytacie. Pojemność jeden kropka zero wygrywa Xbox One. Posiadaczy, więcej posiadaczy dwa kropka zero Xbox One. Ekskluzywne gry P dwa kropka jeden P S cztery Fat. Lepszy wygląd dwa kropka dwa P S cztery Fat. Wygląd kontrolera dwa kropka trzy P S cztery Fat. No. Teraz w drugą stronę. Hmm. Tańsza konsola i tańsze gry dwa kropka trzy P S cztery Fat. Popularniejsza konsola dwa kropka pięć P S cztery Fat. Kto wygrywa? P S cztery Fat.